Jeśli chcesz usłyszeć głos Mistrza Jezusa, musisz wyciszyć wszystkie pozostałe głosy. Tak mówił jeden z moich ulubionych dominikanów, mistrz Eckhart. Oczywiście mam wielu wspaniałych dominikańskich współbraci, ale przyznam, że mistrza Eckharta bardzo kocham, bo jego słowa wielokrotnie rodziły mnie dla Boga. I gdybyśmy zapytali mistrza Eckharta, czym jest modlitwa, to on by nam odpowiedział. Modlitwa to przede wszystkim tracenie. No i Eckharcie, ale co zyskujesz dzięki modlitwie? I wówczas brat Johannes, bo tak miał na imię mistrz Eckhart, spojrzałby pewnie na nas zdumiony i odpowiedział: nic. Ja przede wszystkim tracę. No to nam to ojcze wytłumacz, bo niewiele z tego rozumiemy. I on by nam wytłumaczył tak. Kiedy przychodzimy na adorację Najświętszego Sakramentu i zaczynamy trwać w obecności Bożej, to po jakimś czasie zauważamy, że odchodzi z nas lęk, złość, uraza, zniechęcenie, taka pyszna chęć ustawiania świata po swojemu, niepewność, a nawet strach przed śmiercią. Nie tyle zyskujemy, co tracimy, bo pod tym gąszczem zmartwień, problemów i myśli, które kotłują się w naszej głowie, schodzimy w głąb i odkrywamy swoją najgłębszą tożsamość. Jezusowy pokój w sobie. Eckhart by powiedział, ten pokój Jezusa miałeś w sobie od czasu chrztu, ale dzięki modlitwie go odkryłeś. Modlitwa go odsłoniła. Od czasu zanurzenia w śmierć i zmartwychwstanie Jezusa, czyli od czasu chrztu, a potem bierzmowania, mamy w sobie wszystkie dary Ducha Świętego, ale one są przykryte namiętnościami, troskami, rozkrzyczonymi myślami i modlitwa na nowo nam je odsłania. Widziałem kiedyś taki film, który pokazuje, jak owce dobrze znają głos pasterza. Podchodzą różni ludzie, gwizdają, wołają, ale owce nie reagują. Tylko smacznie sobie trawkę jedzą. Dopiero kiedy pasterz przyjdzie i zawoła, to owce zostawiają wszystko i przybiegają.
bo dobrze znają Jego głos. Pan Jezus mówi, że moje owce słuchają mojego głosu. I kochani, to nie jest tak, że te owce słyszą tylko i wyłącznie głos pasterza. Nie. One słyszą wiele głosów, ale te owce wśród wielu słyszanych głosów potrafią rozpoznać głos pasterza i pójść za tym głosem. Apostołowie wychowują się, przebywając z Panem Jezusem, słuchając Jego głosu, dlatego wiedzą, kiedy On do nich mówi i tego głosu nie pomylić z żadnym innym. Jeżeli będziemy znali głos naszego ukochanego Mistrza Jezusa, to nawet jeżeli słyszymy fałszywe głosy, to za nimi nie pobiegniemy. I nikt nam nawet nie musi o tym mówić, bo doskonale wiemy, że te głosy nie dają życia, nie dają radości. Może czasem dają przyjemność, ale do radości im daleko. Myślę, że wielkim problemem jest taka duchowa nietrzeźwość w relacji z Bogiem. Ona otępia nasze serca. Tracimy zdolność widzenia Boga. No wiemy, na czym polega rozmowa z osobą pijaną. No nie ma żadnej rozmowy. Rozmawiasz z kimś, kto jest jakby za szybą. Wiemy, na czym polega rozmowa w hałasie. Albo obejrzeliśmy jakiś pobudzający film, albo naczytaliśmy się dziesiątki niewiele znaczących wiadomości. Czy jest możliwa modlitwa po tym? Bardzo często nie, bo nadmiar dźwięków, obrazów, treści albo nasze nadmierne pobudzenie emocjonalne sprawia, że tracimy kontakt ze sobą i trudno jest nam odkrywać obecność Bożą. Znaczy ona oczywiście nadal jest, ale jest zagłuszona. Tak jak potrzebujemy jedzenia i picia, aby żyć, tak samo nasza wiara potrzebuje pokarmu. I dobrze jest wiedzieć, co ożywia moją wiarę, jaki pokarm daje mi Duch Święty. Bo z duchowością jest jak z pokarmem. Trzeba znaleźć taki pokarm, który mi najbardziej służy. Wiara, czyli więź z Jezusem, to nie jest coś dane nam raz na zawsze. O wiarę należy dbać, tak jak o każdy cenny dar. Niewątpliwie to, co ożywia naszą wiarę, jest spotkanie z człowiekiem podobnego ducha. Że w jego doświadczeniu ty odnajdujesz samego siebie. Bardzo lubię tę historię, kiedy Abraham opuszcza swoją ziemię i żyje w świecie pogańskim.
I zastanawia się, czy Bóg, któremu służy, jest rzeczywiście Bogiem prawdziwym. Przecież wszyscy dookoła niego wierzą inaczej. I wówczas spotyka Melchizedeka i w jego doświadczeniu odnajduje samego siebie. I choć po spotkaniu każdy odchodzi w swoją stronę i prawdopodobnie już się nigdy nie spotkali, to zostali umocnieni świadomością istnienia tego drugiego. Wiara Abrahama jest ożywiona, umocniona. Bóg, który dał mi się poznać, nie jest wyobrażeniem w mojej głowie, jakimś wymysłem, ale jest prawdą. I wiara drugiego człowieka potwierdza i moje doświadczenie. Jestem przekonany, że jeśli chcemy, aby nasza wiara nie zgasła i abyśmy umieli rozpoznawać głos Pana Jezusa w zalewie różnych innych głosów, to konieczna jest modlitwa osobista, lektura duchowa. A mówiąc o lekturze duchowej, mam na myśli to, co do ciebie trafia, nawet pięć dziesięć minut dziennie, kilka razy może w tygodniu, ale systematycznie. Że kiedy czytasz pewne treści, to masz poczucie, że coś się w tobie rodzi. Że masz większe zrozumienie siebie, masz pragnienie modlitwy, masz pragnienie Boga. Dobra lektura duchowa to taka, po której chcesz się modlić. Bez kontaktu z ludźmi, z którymi możemy podzielić się swoją wiarą, bez lektury duchowej, a przede wszystkim bez przebywania z Jezusem sam na sam, tracimy zdolność słyszenia Jego głosu. A jeśli z Jezusem przebywamy, karmimy się Nim, to znamy Jego głos i nawet jeśli słyszymy fałszywe głosy, to za nimi nie pobiegniemy. Chciałbym Was zachęcić do zapoznania się ze stroną twój brat kropka p l. Wejdźcie na tą stronę, tam znajdziecie wszystkie potrzebne informacje i pomódlcie się za naszych braci. Będziemy bardzo wdzięczni. Zostańcie z Bogiem.